Niech spoczywa w pokoju.
Nie, kurwa! Nie z teściową!
Wszędzie na nagrobkach jest napisane kochany mąż i ojciec. To gdzie ci wszyscy skurwysyni leżą?
Wie pan, czemu pana zatrzymałem?
Bo ma pan kompleks władzy?
Ojcze, zgrzeszyłem.
Kliknij zaakceptuj pliki cookie, zanim cię rozgrzeszę. Synu, Bóg jest wszędzie.
W moim małżeństwie też?
Nie, tam nawet on się nie pcha.
Czy żałuje pani swoich grzechów?
Do niektórych nawet trochę tęsknię.
Dziękuję, Bóg pani wynagrodzi.
Ale niech najpierw odda resztę.
Dobry, co pana najbardziej denerwuje we współczesnym świecie?
Ludzie, wszyscy, debile z telefonami, małolaty w leginsach i te wszystkie wedż idioty od sojogolate.
Synu, zostawiam ci wszystko, co mam.
Dzięki, tato.
Zacznij od długów.
Proszę pana, skąd pan ma to zwierzę?
Moja stara znalazła i kazała wyprowadzać na spacery.
Panie,
To jakiś dziwny kot, jak sra, to nie może trafić do kuwety.
Czy pana zdaniem Polska się dobrze rozwija?
No jasne, kurwa, w Żabce już kanapki z jajecznicą sprzedają, luksus, jak w Dubaju.
Co najbardziej lubisz robić w wakacje?
Lody, oczywiście.
Skąd pan miał na takie auto?
Przestałem dawać na tacę, jak stara mi kazała, a ona dalej zbiera na nowy czajnik.
A pani to przestrzega ograniczeń prędkości?
Przestrzegam. Ja je łamię szybciej, niż pan to pytanie zadał. Policja to mnie tylko w lusterku widzi.
Babciu, pomarańcze nie wyrosną w naszym klimacie.
Aperol za to rośnie jak chwast.
A co pani zamierza zrobić z tą sytuacją na naszej granicy z Niemcami?
Ja? Ja tu zaraz zrobię porządek z tymi inżynierami. Naprawię to, co politycy spieprzyli. Maczugą jak trzeba.
Moja żona jest aniołem.
Masz szczęście. Moja jeszcze żyje.
Wyobraź sobie, że idziesz ulicą i widzisz staruszkę, która upada. Co robisz?
Włączam nagrywanie.
Mamy dzisiaj próbę z koleżankami.
A co będziecie próbować?
Wino, wódkę, takie tam.
<laughs>
Wszędzie na nagrobkach jest napisane kochany mąż i ojciec. To gdzie ci wszyscy skurwysyni leżą?
A ile alkoholu pije pan tygodniowo?
Zależy, ile jest dni w tygodniu.
Mamo, pojedziemy na miasto zjeść owoce morza? Mamy owoce morza w domu.
Dzieci, powiedzcie mi, gdyby przed baranem postawić wiadro wody i wiadro wódki, które by wybrał?
Wiadro wody.
A dlaczego?
Bo to baran!
Weszłam wczoraj do kościoła i śpiewali Witaj Królowo. Tak mi się spodobało, że idę dzisiaj znowu. <laughs>